Szanowni Państwo, jest już z nami redaktor naczelny tygodnika Sieci, pan Jacek Karnowski. Dzień dobry, panie redaktorze.
Dzień dobry, przepraszam, bo tutaj nie wiedziałem, że tam jeszcze muszę jedno enter wcisnąć i tak czekałem na połączenie i czekałem, aż się domyśliłem, że coś nie tak, także już jestem, <laughs> przepraszam.
Tak więc już pan z nami jest i na początku chciałbym się zapytać o sprawę, która rozgrzała opinię publiczną w ostatnich godzinach. Dwa, wydaje mi się, rzetelne, wiarygodne źródła potwierdziły doniesienia na temat niemieckiej postawy względem Ukrainy. Politico poinformowało, iż Niemcy blokują w Unii Europejskiej i NATO dostawy uzbrojenia dla Ukrainy, a ambasador Ukrainy w Berlinie usłyszał, że Niemcy dają Ukrainie kilka godzin, było to pierwszego dnia inwazji. Ta informacja gdzieś się w mediach powielała, natomiast gdzieś było o niej słuchać, ale dzisiaj potwierdziła ją państwowa niemiecka telewizja Z D F. W związku z tym chciałbym się zapytać, ponieważ Niemcy wycofały się już na przykład z oporu przeciwko wykluczeniu Rosji ze systemu finansowego bankowego SWIFT, czy również tutaj Niemcy w końcu ustąpią i dlaczego Niemcy prowadzą taką grę?
No, wydaje się, że to jest trochę obraz jednak już z przeszłości, że, że właśnie widzimy załamanie się tej polityki niemieckiej i to takie spektakularne. Mówi o tym w takiej rozmowie, którą widziałem w Polskiej Agencji Prasowej, ambasador czy, czy były ambasador, nie wiem, kończący misję w każdym razie, profesor Andrzej Przyłębski, że to jest właśnie, właśnie wyraźny moment przełomu. Ta polityka niemiecka po prostu się skompromitowała. Agresja rosyjska, której nie zakładali ci wszyscy przywódcy zachodni, którzy powiedzmy no, dealowali czy kolaborowali z Putinem, skompromitowała całą tę linię takiego szukania porozumienia. No, ośmieszyła Macron, ośmieszyła Scholza, oczywiście Merkel, której już nie ma, no i postawiła również w bardzo trudnej sytuacji także premiera Orbana. Widzimy to także w odniesieniu do Węgier, więc to jest przeszłość. No, sam fakt, że premier Morawiecki pojechał do Berlina, jak rozumiem, z taką specjalną misją przekonania Niemców do twardszych sankcji, świadczy, że tam jest jakaś otwartość. No nie byłoby tej wizyty, gdyby nie było woli rozmowy ze strony niemieckiej. Świetne przemówienie premiera Morawieckiego. Tutaj dużo takich, prawda, nawet dostaję wiadomości, czy, czy, czy tu bliscy komentują, że zrobiło wrażenie te frazy, że, że gazociągiem Nord Stream no jeden, dwa dopiero będzie, tak, miał być, płynie nie tylko gaz, ale, ale również krew. No niezwykle mocna, obrazowa metafora, więc w sumie, panie redaktorze, sądzę, że, że coś się w Niemczech zmienia. Nie da się utrzymać tej linii. I to, to może być tylko zmiana na lepsze. No miejmy nadzieję, że nie, nie kolejny zwód taktyczny.
Natomiast wspomniał pan właśnie o Węgrzech, które dla opinii publicznej stały się ostatnim krajem, który zrezygnował z oporu względem systemu, względem wykluczenia Rosji ze systemu finansowego SWIFT. Ludzie bali się już załamania Grupy Wyszehradzkiej, stanowiska Grupy Wyszehradzkiej w tej sprawie. Natomiast czy uważa pan, ponieważ ta agresja właśnie może stać się ogromnym odświeżeniem, mówił pan o tym, że załamało to pewne, pewne wektory względem polityki wobec Rosji, czy to w Niemczech, czy to na Węgrzech, i czy to też właśnie będzie pewnego rodzaju odświeżenie relacji węgiersko-rosyjskich, które były dość silne, co było widać właśnie po tym dość długim oporze.
Ja myślę, że premier Orban też się nie spodziewał agresji rosyjskiej. Myślał, że to jest taki blef, to gromadzenie wojska. Wiele osób tak myślało. Ja, ja też nie byłem przekonany, czy dojdzie do tej agresji. Po zajęciu Ługańska i Doniecka miałem raczej taką intuicję, no, że wzięli co swoje, czy co i tak mieli pod kontrolą i że jednak się ugięli pod postawą amerykańską. No to jest taki ruch w kategoriach zwykłej racjonalności politycznej trudny do wytłumaczenia, no bo, bo cena będzie straszna. No ja, ja w tym widzę jakąś po prostu nienawiść Putina, osobistą nienawiść Putina do Ukrainy i do Ukraińców. Tę emancypację narodu ukraińskiego Putin odbiera jako coś obraźliwego, coś, co uderza w jakieś jego fundamenty tożsamościowe, godnościowe nawet. I tutaj oczywiście tylko rekonstruuję, nie podzielam tego zdania. I to, a, a ci wszyscy, którzy z nim próbowali robić interesy, w tym premier Orban, sądzę, że zakładali, że to jest człowiek racjonalny, w ich racjonalności, w takiej, w ich wewnętrznej logice, że no tak, postraszy, nie lubi Zachodu, tak jak my, ma do niego urazy, no to prawda, dogadamy się. A ten cios, no, on, on bardzo utrudnia sytuację Orbana, także przed wyborami. Pamiętajmy, wybory na Węgrzech są już w kwietniu. I wyobraźmy sobie, że w Polsce obóz rządzący jest obozem, którego doganiają zdjęcia z Putinem, z wręczania orderów. No nie mamy tego problemu. Odwrotnie, to raczej opozycja się musi tłumaczyć intensywniej, a Orban się musi tłumaczyć, więc opozycja zyskuje taki rodzaj moralnej czy emocjonalnej przewagi. To jest rzecz bardzo cenna w kampanii wyborczej. Będzie w defensywie. Oczywiście specyfika węgierska jest taka, że o wyniku wyborów zdecyduje około dwudziestu do dwudziestu trzech okręgów wyborczych, takich typowych, średnie miasteczko i wioseczki wokół, więc to niekoniecznie musi wpłynąć na, na rozstrzygnięcie, ale na pewno mu to nie, nie ułatwia. No, Polska, która z Węgrami ma wspólną politykę europejską, wzajemnie się osłaniamy wobec czegoś, co ja uważam za pełzającą agresję prawną Brukseli, też via Berlin, ostrzegała Orbana. W ramach tych przyjacielskich relacji tego w stosunku do Rosji my jednak nie, nie podzielaliśmy.
No, no tak to jest, że w polityce rzadko jest, powiedzmy...
Panie redaktorze, to prawda, że, że Polska, mm, można powiedzieć, alarmowała Zachód i nie tylko Polska, też wiele krajów Europy Środkowo-Wschodniej, które doświadczyły historycznie rosyjskiego buta, można powiedzieć, tak, rosyjskiego imperializmu. Natomiast właśnie, czy to, co się teraz wydarzyło na Ukrainie, nie może też przy okazji otworzyć Polsce do resetu relacji z Zachodem? Dzisiaj prezydent Andrzej Duda zaapelował do tego, żeby otworzyć błyskawiczną drogę dla Ukrainy do tego, żeby dołączyła do Unii Europejskiej. Polska również może pójść na pewne ustępstwa względem Unii i zresetować naszą, nasze relacje. I czy de facto ten konflikt przypadkiem no, nie umocni Zachodu i tak naprawdę Putin nie zrobi sobie jeszcze większego problemu niż miał wcześniej?
Nie, to na pewno. No Putin to już przegrywa na wielu polach, na tym militarnym jednak tutaj wyraźnie spodziewał się takiej operacji jedno-dwudniowej. Mam wrażenie, napisałem to na portalu w polityce kropka p l, że myślał, że wysyła wojska do jakiegoś kraju afrykańskiego, że jakiś desant komandosów, dwadzieścia helikopterów zajmują lotnisko pod Kijowem, potem lądują samoloty i, i za parę godzin tankietki są pod Pałacem Prezydenckim i jest nowy rząd. No, no to Putin przegrał, przegrał umacniając Zachód już przed samą agresją też faktycznie. Polska wygrała, bo jej racja czy jej pogląd okazał się po prostu prawdziwy. To nie była żadna rusofobia. Pogląd artykułowany przez obóz rządzący od co najmniej Gruzji od dwa tysiące ósmego roku, a i wcześniej też wyraźnie, od dwa tysiące piątego przyjmijmy. Przecież wtedy pierwsze próby dywersyfikacji energetycznej to właściwie już, już wtedy nakreślono po zwycięstwie Lecha Kaczyńskiego. Więc Putin przegrywa tutaj. Oczywiście Polska ch- chciała porozumienia z, z Unią, z Zachodem w mojej ocenie, no ale oczywiście jeżeli ktoś tak jak Borys Budka szkicuje w Sejmie taką oto opowieść, że my jakoś szaleńczo skłócamy się z Zachodem, jeżeli nie widzi tego manipulowania traktatami, tego rozciągania kompetencji, tego wykręcania rąk, tych podwójnych standardów, tego uniemożliwiania naprawy ważnych sfer życia publicznego, no to on żyje w tej opowieści, że to Polska była skłócona z Zachodem. No ja tego po prostu nie przyjmuję. Natomiast, panie redaktorze, oczywiście, że no jakby jeżeli, jeżeli nie będzie rosła skłonność Brukseli i Berlina do zamykania drugorzędnych w istocie sporów, do rezygnacji z grillowania, no to będziemy w opałach. Ale sądzę, że ona musi, racjonalnie patrząc, jednak zwiększać się ta gotowość do porozumienia, ale także w sferze energetycznej. No, jeżeli chcemy ukarać Rosję, to my nie możemy dalej tak religijnie traktować choćby systemu E T S czy systemu, prawda, walki z globalnym ociepleniem, bo to zwyczajnie są rzeczy sprzeczne. Nie można...
Natomiast co do, co do E T S-u, do walki z globalnym ociepleniem, to jest na pewno temat na inną rozmowę, natomiast możemy zdecydowanie powiedzieć, że polityka energetyczna takich państw jak na przykład Niemcy okazała się zgubna i Niemcy są trochę się też wydaje w szoku, są trochę oszołomione tym, co się wydarzyło. I właśnie, czy też te wydarzenia na Ukrainie nie będą ostatecznym dowodem na to, że żeby Europa była bezpieczna, żeby świat zachodu był bezpieczny, należy budować silną energetykę jądrową, energetykę niezależną od rosyjskich surowców. Czy teraz właśnie ten dyskurs polityki energetycznej nie wybrzmi najgłośniej w historii Unii Europejskiej?
Miejmy nadzieję, trochę może chłodząc głowy, pamiętajmy, że po każdej rosyjskiej agresji dwa tysiące osiem, czternaście, podwójna Krym, Donbas, po zestrzeleniu samolotu M H, w jakiejś mierze po Smoleńsku, zawsze pojawiały się takie okresy ochłodzenia, dystansu, a później te lobby prorosyjskie okazało się, okazywało się jednak silniejsze i wszystko wracało na stare tory. Oczywiście teraz ten szok jest na tyle potężny, że, że nam trudno wyobrazić powrót na stare tory, ale też nie możemy tego całkowicie wykluczyć. Niedawno widziałem taką wypowiedź jakiegoś chyba ministra niemieckiego, który stwierdził, że no Niemcy są sobie w stanie poradzić, bo mają zapasy węgla, <laughs> okazuje się. Mają zapasy węgla Niemcy całkiem spore.
Panie redaktorze, nie słychać pana. Coś chyba... O, już teraz słychać, już słychać.
Tak, tak, bo te, telefon zadzwonił, a to chyba rozłącza, zawiesza.
Bardzo.
Więc Niemcy mają zapasy węgla, no wyłączyły atomówki, czy wyłączają. Wiadomo, że na zielonej energii się nie, nie, nie zdołają oprzeć, bo to nie może być podstawa miksu energetycznego. No muszą tę sprawę przemyśleć. Ja, ja się w pełni z panem zgadzam. No jeżeli rzeczywiście uważamy klimatyczne zagrożenie za tak pierwszorzędne, no to nie ma innej drogi niż energia atomowa. No to jest coś, z czym ludzkość obcuje już tak w formie broni, no powiedzmy od czterdziestego piątego roku, ale, ale, ale przynajmniej te sześćdziesiąt lat w sferze elektrowni atomowych, więc to jest obeznane, no nie stwarza to jakiegoś zagrożenia. Są nowe technologie tych, tych małych elektrowni, które my też kupujemy. Jest to jedyna droga, no ale w Niemczech są też um, ludzie, którzy traktują to religijnie, no zieloni traktują to religijnie. No, to są ludzie, którzy całe życie poświęcili walce z energią atomową. No nic, ważne, żeby nam nie blokowali budowy elektrowni atomowych, to już to są ich problemy, to jest tak bogaty kraj, że on może sobie w parę lat zbudować, nie wiem, dziesięć gazoportów i ściągać gaz skroplony z Kuwejtu. Ważne, żeby nie z Rosji.
Jest to, jest to na pewno satysfakcja, choć gorzka, że Polacy mieli rację w tym temacie. Na końcu chciałbym wrócić do tej debaty parlamentarnej, która miała miejsce na początku inwazji i właśnie wypowiedzi przedstawicieli klubów i kół parlamentarnych i poselskich i o to, czy jeżeli chodzi o to budowanie jednolitego frontu, czy przypadkiem znowu Lewica nie okazała się takim może nie sojusznikiem PiSu, natomiast tą stroną, gdzie nawet Janusz Kowalski pochwalił Krzysztofa Gawkowskiego wtedy za wystąpienie.
No tak, no po prostu problem jest w pojęciu, problem zamyka się w pojęciu opozycji totalnej. Jeżeli my porównamy rządy Sojuszu Lewicy Demokratycznej i rządy, rządy Platformy Obywatelskiej, ja nie mówię o dzisiejszym Leszku Millerze, bo to jest jakaś zła mutacja tego polityka. Ja też nie, nigdy nie byłem jego fanem, można mu bardzo wiele zarzucać, ale rządy S L D z lat dziewięćdziesiąt trzy, dziewięćdziesiąt siedem czy, czy dwa tysiące jeden, dwa tysiące pięć miały więcej wyczucia państwowości i odpowiedzialności niż rządy Platformy. Nie były tak infantylne, nie były tak zdziecinniałe. Być może dlatego, że to są ludzie, którzy mieli pewien trening w partii komunistycznej, rozumieją, co to jest podległość, co to jest zależność, co to jest własność, co to są zasoby, co to są możliwości, a Platforma wydawała się formacją taką zdzieciniałą i w tym sensie dla państwo polski, państwowości polskiej była największym nieszczęściem. Nie z powodów różnic światopoglądowych, one są wtór-, wtórne, tylko z powodu niepoważnego podejścia do rzeczywistości, do problemów. No, mamy prawo podejrzewać, że duża część polityki zarówno względem Rosji, jak i względem Niemiec i w innych obszarach, i także polityki gospodarczej, to była podbudowa pod osobiste kariery Donalda Tuska.
Panie redaktorze, na koniec tak zamykając klamrę, ponieważ niestety czas nam się kończy.
Który...
Lewica na plus, Lewica wykazała się takim propaństwowym stanowiskiem według pana.
Ta, tak, tak, no to w tym momencie tak. No generalnie wszystkie formacje, powiedzmy, w jakiejś mierze zdały egzamin, no jednak to jest ton niżej niż zwykle, czy dwa tony niżej. No tutaj Borys Budka, mu zabrakło takiego refleksu, wyczucia. Kolejny raz potwierdził, że nie ma wielkiego talentu, chyba że to jest gra Platformy obliczona na to, że tak przerazimy Polaków wizją wojny, że oni pójdą pod nasze skrzydła po to, żebyśmy my poszli pod skrzydła Niemiec i tam się zakotwiczyli, nawet jako wasal, ale jakoś wasal w miarę bezpieczny, chyba że, że to była kalkulacja.
Natomiast wspierajmy Ukraińców, bądźmy z nimi myślami.
No.
Miejmy nadzieję, że uda im się obronić. Moim i Państwa gościem był redaktor naczelny tygodnika Sieci, pan Jacek Karnowski. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.